Okej, wróciłem i dowiedziałem się, co zrobić dalej. Otóż trzeba było tą wajchę zakręcić, dzięki czemu po tej stronie budynku, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, można przejść spokojnie rzekę na drugą stronę. Nurt jest dużo mniejszy, jak widać, co nie było od razu widoczne, więc teraz idziemy dalej i zobaczmy, co tu możemy znaleźć. Na razie nie ma nic takiego dziwnego, ale coś mi się zdaje, że już niedługo uda nam się odnaleźć Ethana. A przynajmniej mam taką nadzieję. Chociaż oznaczałoby to, że gra jest stosunkowo krótką grą.
Ethan był blisko. Czułem jego obecność. Był jak iskra w ciemności. Pozna mnie. Będzie wiedział, dlaczego przyszedłem.
No, czyli dobrze mówię, już zaraz znajdziemy Ethana. Czy w tym jeziorku może był ten nasz stworek? Zresztą zaraz zobaczymy. Spalony dom. Czy to o tym domie mówił Ethan, który chciał spalić? Zgliszcza jeszcze świeża. Co tutaj mamy? O, widzicie.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Corvus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
Dziadek. Corvus. Która litera pierwsza? W, U, S. Czyli to będzie C, O i R. Tak? Corvus. A widzisz, dziadek jednak... A, tu mamy zejście.
Zwęglony? Oj. Dziadek, tak? 1, 2, 3 i 4.
Ethan, pokonałem go. Już dobrze.
Dziadku, nie podchodź!
Twoja babcia, Gale, obroniła mnie przed nim. Teraz mogę ci pomóc.
Znalazłem dziennik Vandergriffa. Napisał, że ktoś musi cierpieć, by uśpiony się przebudził. Patrz! Wcale go nie zbudziłem, kiedy znalazłem ten pokój. On się dopiero teraz budzi. Vandegrift nie zabijał ofiar. Sprawiał, by jak najdłużej cierpiały. Tego właśnie chce uśpiony.
Musimy dostać się do tego pokoju.
Przycisnę się. Dziadku, nie!
Gale, musi tak być. Uśpiony nie może się obudzić. Spalenie pokoju nic nie pomoże, Ethan. Uśpiony jest już w nas.
Dziadku, cofnij się.
Wszyscy musimy umrzeć. Nawet ty. Nawet ja.
Mocne wytrzymać płomienie.
Ethan, obudź się. Cóż, dzieciaku, to było coś strasznego, ale już po wszystkim.
Prospero? Pan naprawdę tu jest?
Przepraszam, Ethan. Przybyłem późno. Za późno.
To prawda. Jest pan za późno.
Tutaj. Znowu. Znałem tę opowieść. Była tak samo Ethana, jak i moja. Ale nie miała zakończenia. Jeszcze nie.
Mamy mapę. Powieści. Pułapki i czaszki. Jeszcze wszystkiego nie dokończyłem, czyli czego mi brakuje? Tej latarni, tej supów, bo to mamy, to mamy, to mamy, to mamy 2, 4 i jeszcze jednej opowieści. Dobra, to spróbujmy ją znaleźć. Próbowałem zamurować ją w ścianie, ale się broniła. Koniec końców nie zdołałem tego zrobić, nie mojej żonie. Gniewa się na mnie tak jak uśpiony. Kogo obawiam się bardziej? Okej. Nie jestem sobą już od jakiegoś czasu. Znowu te głosy te same co wczoraj. To jest nie do zniesienia. W końcu wiem, co muszę zrobić. Uśpiony przebywa w więzieniu śmierci, a kluczem do niego jest ból. Dotknij, to jest to. Okej. Jeszcze dokładnie sprawdźmy, czy coś tutaj nie przegapiłem. Ale myślę, że wszystko tu w tym momencie jest w porządku. Brakuje tylko raz, dwa, trzy, cztery, piątego opowiadania. Okej. Wiem, gdzie to jest, jednak kawałek drogi przed nami, dlatego postarajmy się ją przejść jak najszybciej. Tylko gdzie jest Ethan?
Że nie będziemy zamykać drzwi. Jeszcze będziemy tu musieli wrócić. Dom jest spalony. Gdzie tu? Chociaż nie, będziemy musieli zamknąć drzwi, jeżeli chcemy przejść. Ok. Ale rozejrzyjmy się jeszcze. Ok, a ta ośmiornica, co z nią? Co się z nią stało? Czy wyszła, nie wyszła? Czy ją obudziliśmy, nie obudziliśmy? Czy ona w końcu została zniszczona? Dobra. Wracamy się do tej jednej takiej opowieści, której nam brakuje, a znajduje się na początku samej gry. Także mamy troszeczkę do przebiegnięcia, jednak... Czy tam jest jakaś... Nie, tam, stamtąd przyszliśmy, dobra. Nic tu raczej nie zostało już ukryte. Chyba. Jakby coś jeszcze było, a wiesz jeszcze, że gdzieś tu jest jakiś sekret, zostaw informację w komentarzu. Mam nadzieję, że ktoś wtedy ją odczyta i będzie w stanie przejść, bo przyznam szczerze, w tym momencie, jeżeli to jest koniec gry, to jest on bardzo dziwny. A pomijając fakt, że gra jest stosunkowo krótka. Jednak umila fakt, że cena jej jest niewygórowana, no i przede wszystkim jest to solidna polska produkcja. Ale zobaczmy, jeszcze mamy jedną opowieść.
Ach, troszkę się trzeba nachodzić w tej grze niestety. Jak już raz wspomniałem, ktoś to fajnie określił jako symulator chodzenia. No cóż, przy takiej grafice, przy takiej krajobrazie i takiej, no, rozmachu to nie powiem, natomiast takiej jakości wykonania tej grafiki to naprawdę całkiem przyjemnie się chodzi, biega. Aż mam ochotę sam wyjść gdzieś na spacer. Tylko że no jestem, można powiedzieć, że osobiście jestem troszkę zawiedziony zakończeniem. O ile to jest zakończenie. Ale dobra. Musimy dojść dziwnym trafem znaleźć telewizory, czy nie telewizory, to były reflektory. Raz na nie wpadłem, ale na samym początku chyba, w pierwszym albo drugim filmiku je mijałem. Niestety nie wiedziałem, że coś tam należy zrobić. W końcu to jest walkthrough w ciemno. Ale mam nadzieję, że teraz to wszystko nadgonimy i historia zamknie swoje koło. Niestety, z tego co widzimy, Ethan chyba jednak nie przeżył tego wszystkiego. Tylko co się z nim stało? To jest dobre pytanie. A wy jak oceniacie grę? Czy podobała wam się ta produkcja? Czy graficznie jest super? Czy może macie jakieś inne odczucia na ten temat? A może są, tak jak wspomniałem wcześniej, jakieś sekrety, które tutaj jeszcze warto zobaczyć, jeszcze można zrobić? Podpowiedzcie wszystko, zostawcie swoje informacje w komentarzach. Na pewno przysłuży się to zarówno mnie, jak i innym, którzy oglądają i chcieliby poznać dalszą część tej historii. No i oczywiście również pomoże to w jakiś sposób innym graczom, czy warto tą grę wziąć, czy może jednak odpuścić. Rodzima produkcja, więc myślę, że jednak warto to, nie warto tego odkładać, ale sprawdzić naprawdę warto. Także jeżeli nie masz tej gry w swojej biblioteczce, ja Ci ją gorąco polecam, bo jak widzicie, bardzo fajna produkcja, chociaż może rzeczywiście troszeczkę krótka. A co my tu mamy? O właśnie. Niebieski. <laughs> Gdzie on jest? Tutaj.
Okej. Jesteś. <laughs> Cóż za bardzo fajny smaczek, jak widać, ukryli producenci w grze. W końcu mała grupka nazywa się Astronauts, a więc dlaczego nie wysłać by gracza w kosmos? I widzę, że nie tylko mnie. Bestia ta miała kły, była masywna i ociężała. Gdy dostrzegała światło na niebie, czekała, sądząc, że zgaśnie, jak poprzednie. Tak się jednak nie stało, więc pogwizdnęła się i ruszyła tam, gdzie wciąż płonął ogień. Podźwignęła się. <laughs> Gdy pomarańczowe światło zgasło, a jego miejsce zajęło kolejne. Miało niebieski kolor. Wcześniej stwór widywał tak jaskrawy i nasycony błękit jedynie pośród migoczących gwiazd. Kiedy bestia obnażyła kły, światło zgasło. Chwilę później zamigotało ponownie, pomiędzy dwoma odległymi drzewami. Bestia chciała wracać do domu, ale blask nieodparcie ją przyciągał. Ruszyła więc za nim w głąb lasu.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.
Tajemnicze opowieści. Najlepsze amerykańskie science fiction. Styczeń. W tym numerze Żółte Wzgórze Marsa Douglasa Spauldinga, Pontius Pedron. Światło zgasło dopiero na polanie. Nie czując strachu, bestia wyszła do kręgu drzew. Te zwróciły się ku niej spiczaste wierzchołki, by po chwili pochylić swe korony i zakopać je w ziemi. Pnie wraz z korzeniami wzniosły się w powietrze i otaczały stwora niczym ściany. Kiedy podłoże usuwało się bestii spod nóg, zrozumiała, że już nigdy nie użyje swoich kłów. Czy to by był już koniec gry? Spróbujmy wrócić do pokoju, gdzie mieliśmy mapę z informacją o opowiadaniach, gdzie znaleźliśmy właśnie Ethana. Zobaczymy, czy w tym momencie coś się zmieniło i czy coś więcej się działo. Muszę wam przyznać, że troszkę jestem ciekawy mimo wszystko, że czy to naprawdę były opowiadania, czy to zdarzyło się naprawdę, czy to jest w tym momencie jakaś fikcja, ale to się chyba nie da przejść szybciej, musimy iść naokoło. No, mam nadzieję, że szybko dojdziemy. Okej, zjeżdżamy na dół. Muszę wam przyznać, że ta winda już przyprawia mnie o ciarki. Mam nadzieję, że już po raz ostatni nim jadę, tak czy inaczej. Ale chciałbym zobaczyć jakieś takie typowe zakończenie, które powie mi, że ta gra to już jest koniec. Niestety, jakoś na razie tego nie widzę.
Więc jest jeszcze może jakaś rzecz, o której nie wiem. Ale myślę, że to już będzie ostatnia z możliwych lokacji do zobaczenia. Okej, szybko wbiegamy na górę. Chciałbym jeszcze zobaczyć coś, co kolejną grę, jaką Chmielarz zrobi, czy astronauci, jeżeli wykonują, ale jednak bym wolał, aby to był bardziej, dużo większego rozmachu. Graficznie, jak widzicie, chłopaki mają cholernie wielki talent i to, co zrobili z tą grą, jest naprawdę boskie. Natomiast historia też jest na tyle wciągająca, że fajnie się prezentuje, jednak jest taka trochę niedopowiedziana. No, zresztą sami widzieliście, sami możecie ją ocenić. Jak macie odczucia? Ja osobiście czuję niedosyt, ponieważ gra mogłoby być, w grze mogłoby być więcej wszystkiego. Gra mogłaby być dłuższa i tak, mamy zaliczone wszystkie opowiadania. Ajajajajajaj. Ale jak widać, wszystkie opowiadania są zaliczone, także właśnie oglądamy ostatnią scenę, mam nadzieję ostatnią scenę zaginięcia Ethana Cartera.
Boże, Ethan, ty znowu tutaj. Nie było cię na kolacji. Starzy są nieźle wkurzeni. Wszędzie cię szukali.
Idź sobie, Travis, daj mi spokój.
<laughs> Ej, mamo! Tu jest!
Kochanie, uważaj z tą lampą.
Dale, co jest twoim dzieciakiem? Bas grze po ścianach, pisze te swoje bzdury. Co to kurwa ma być?
Ethan, na litość boską, gdzieś ty się podziewał?
Przepraszam, pisałem dzisiaj nowe opowiadanie. Jak długo mnie nie było?
Przygody Pola Prospero, detektywa mistycznego. Skąd ty to bierzesz?
Tato, proszę, czy możesz zabrać stąd Travisa?
Baz grze po ścianach. Co to w ogóle za błazenada?
Chad, zamknij się.
Wychowałeś sobie małego pedała, Dale.
Chodź, Travis, idziemy.
Pedał. Ethan, jesteś pedałem.
Travis, przestań! O Jezu.
O, w mordę!
Szybko, na zewnątrz!
Ethan, nie chowaj się tam, zatrujesz się!
O Jezu! No...
Co teraz?
O Boże!
No co teraz?
Czyli już wiemy, jak się gra kończy.
Pisałem o tobie, ale nie wiem, czy to ja cię stworzyłem?
Jestem tu, a reszta nie ma znaczenia.
Nie mogę jeszcze iść. Muszę skończyć opowiadanie o tobie. Napisałem opowiadania o wszystkich.
Wiem, ale moja historia dobiegła końca. I to była świetna historia.
Mogę odpuścić?
Możesz odpuścić.
Co stanie się potem?
Kolejna opowieść, mały. Cóż innego.
No to dosyć smutne zakończenie.
I w ten oto sposób odnaleźliśmy i dowiedzieliśmy się, co się stało z Ethanem Carterem. Astronauci zrobili grę naprawdę bardzo fajną, piękną graficznie, jednak historia również w miarę ciekawa, natomiast gra krótka, troszkę niedosyt. Mam nadzieję, że mój let's play Wam się podobał. Cieszę się, że oglądaliście go ze mną. Cieszę się, że klikacie lubię to, że zostawiacie swoje komentarze. Dzięki wielkie i do zobaczenia do następnej serii, w której, tak jak mówiłem, ruszę z kolejną polską grą. Być może coś jeszcze po drodze się zdarzy. Do tego czasu dziękuję wszystkim za subskrypcję i życzę miłej zabawy. Dzięki wielkie, na razie.